Deszczyk pada, słońce świeci Bawaja, masło kleci nie za bardzo? Nie wiem, nie widzę siebie. Nie musisz nie wiem, no moim zdaniem tak mniej więcej równo wszędzie. Może takie czerwone kropeczki tutaj? To... Oj Karoliny, korale korolu koralowego. Autobus do Węgrowa przez Wyszków stoi na stanowisku drogim. Planowany alias godzina 13.23. Jak się zaczęło warsztaty dziennikarskie u nas w kubie? Tak mi jakoś tutaj, potem na początku poszliśmy do Rzeczpospolitej, potem byliśmy właśnie w trwałej, no i jakoś wtedy tak, jakoś tak już zaowocowało to we mnie. Akcja! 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 Mieszkańcy war... nie, dobra, poczekajcie. Ja Jujaz mi tak już palce zmarzło, że ja nie mam jak tych kartek czytać. To, kiedy się rozpocznie budowa drugiej linii metra, wciąż nie wiadomo. Nie jest łatwe, no, ale jak ktoś lubi to, to będzie robił, mimo utraty sił przykładowo. To, kiedy się rozpocznie druga... o Jezu, co się druga rozpocznie, no. To kiedy się rozpocznie budowa drugiej linii metra wciąż nie wiadomo. Artur Bigę zapraszam na serwis informacyjny. Dzisiaj w serwisie będziemy mówić o, o metrze, który nadal nie może zaistnieć na euro 2012, o do dożyjących biletach w ZTM, o tarczy i jego szefie, jego szefie, No jak, jak może być ta tarcza antyrakietowa? Ta Mieszkańcy warszawskiej Pragi wciąż się zastanawiają nad budową drugiej linii metra. Artur i zapraszam na serwis informacyjny. To kiedy rozpocznie się budowa drugiej linii metra wciąż nie wiadomo, mówi nam prezydent Warszawy Hanna Gronkiewicz-Walc. Mieszkańcy okolic dworca wileńskiego Wciąż za, wci nie mogą się doczekać metra w swojej okolicy. Zacytuję jednego z mieszkańców. Już mam dosyć stuczenia się w tramwajach i autobusach. Wszyscy jakoś przeżyjemy paraliż komunikacyjny, który będzie podczas budowy metra. Mówi pan Mirosław, mieszkaniec ulicy Targowej. Prace mają się rozpocząć na początku stycznia 2009 roku. że ten No że No spoko, nawet muszę ci powiedzieć, że było. No tak, co prawda się zacinałem, ale to są moje pierwsze początki. Mam nadzieję, że się coś przy większych właśnie takich bardziej rzetelniejszych wypowiedziach się nauczę, bardziej już. Dykcji, tej dykcji, jak to mi pani od polskiego mówi, dykcji, musisz się Arturze dykcji uczyć.